Witam dzisiaj kolejne podejście do zadania mm, numer jeden z siedemdziesiątej trzeciej Olimpiady Fizycznej, konkretnie z finału. I jest to zadanie mm, teoretyczne. To rozwiązanie y, nie będzie zawierało całek, więc e, pod tym względem jest, można powiedzieć, bardziej zbliżone do rozwiązania, jakie podał Komitet y, Główny Olimpiady Fizycznej. No ale troszeczkę pewnymi przejściami w toku rozumowania się będzie różnić. I oczywiście zachęcam do obejrzenia filmu z rozwiązaniem, które zawierało całki, ponieważ tam jest zawartych no, kilka myśli, trochę może bardziej szczegółowo omówionych. Ogólnie jakby do pewnego momentu dla obu metod rozwiązanie jest takie samo. Także no, z tamtej części też można się dowiedzieć, ewentualnie pomijając tą część z całkami, no ale całek polecam się nauczyć, bo są przydatne po prostu. Także już przechodząc do samego zadania, to mamy zbiornik z wodą, w którym znajduje się zapora w kształcie ćwierć walca. No i ta zapora nie jest ani podsączana przez tą wodę, ani też nie jest prze, przez nią przysysana do podłoża. Naszym celem jest policzenie takiej minimalnej masy M zapory, przy której woda jej nie przesunie, ani też nie przewróci. Więc skoro mamy, że nie przesunie ani nie przewróci, to będzie równowaga sił i momentów sił. Więc zacznijmy najpierw może od pierwszego warunku, czyli, czyli równowaga sił właśnie. A więc yy, najprościej tutaj jest yy, sobie zrobić rysunek. Oczywiście <clears throat> ja to artystą nie jestem, także no, te rysunki do najpiękniejszych nie należą, ale no, jako rysunek pomocniczy to nie jest tak ważne. I sobie pozaznaczajmy te siły, więc na pewno będzie działać siła grawitacji. Tutaj ją oznaczę jako M G. Gdzie jest środek masy, to może nas na razie nie interesuje, bo liczymy tylko siły. Także to, że tak powiem, odrzućmy. I na pewno będzie parcie, tylko że z parciem jest ta sprawa, że ono zawsze jest prostopadłe do powierzchni. No i to parcie, no nie do końca wiemy bez liczenia dokładnej wartości, w którą stronę jest zwrócone i, i gdzie, mo-, gdzie mógłby być punkt przyłożenia. Dlatego co jesteśmy pewni, że zakładamy, że ono ma <clears throat> swoją składową w osi X i w osi Y i po prostu można je zaznaczyć, czyli to będzie F P X w osi X-ów, no i w osi Y-ów też parcie mamy.
No to skoro <clears throat> mamy wodę, która jeszcze naciska od góry i siłę grawitacji, to musi być jakaś siła reakcji podłoża, oznaczmy ją jako N. No i skoro chce nam tą zaporę przesunąć woda w prawo na tym rysunku, to w lewo będzie działać tarcie. Także już mamy te siły. No i jakie warunki one muszą spełniać? Także pierwsze musi być <clears throat> równowaga w osi x-ów, czyli F P X będzie równe T. Druga sprawa to jest równowaga w osi Y, czyli N to jest F P Y plus M G. No i aż w końcu <clears throat> trzecie, no to to jest warunek dla tarcia, które jest mniejsze bądź równe od F razy N. Bo tutaj mamy do czynienia z tarciem statycznym. No i do tego momentu to rozwiązanie, jak i to poprzednie, nie różnią się w żaden sposób. No ale teraz właśnie <clears throat> wypadałoby nam te F P X i F P Y wyznaczyć. No i jak to zrobić? Zacznijmy od siły F P X. Tutaj jeszcze raz narysujmy sobie to, ten cały zbiornik i naszą zaporę. Zaznaczę wodę na niebiesko, jak to się ma w zwyczaju. <clears throat> I co? Ważną rzeczą tutaj, jaką można zauważyć, jest to, <clears throat> że ta woda działa nam na tą ściankę jakąś siłą. No i z trzeciej zasady dynamiki Newtona zauważamy, że ta ścianka musi działać na wodę siłą. I skoro tutaj działa w prawo siła, tam powiedzmy, że F P jeden i ta woda nam się nie porusza, ona jest statyczna, to taką samą siłą musi działać też ta zapora. To równe F P jeden. A skoro mm, taką siłą działa zapora na wodę, no to zapora będzie nam działać tą samą siłą, tym samym F P jeden. Oczywiście tutaj by wypadało z minusami dać te, te siły poszczególne, ale to jest już taka kwestia bardziej kosmetyczna. No ale prowadzi nas to do wniosku, że F P jeden jest równe F P X. Tylko teraz pytanie, jak policzyć to F P jeden. No, yy, <clears throat> jakbyśmy sobie narysowali tą ścianę, to zauważamy, że to parcie nam rośnie wraz z zwiększaniem się głębokości. U góry jest zerowe, tutaj jest coraz większe, większe i tak aż tam na dnie osiąga maksymalną wartość. I teraz moglibyśmy <clears throat> podejść do tego na dwa sposoby. Oczywiście scałkować można jak najbardziej, ale my całek teraz tutaj nie używamy. Więc co zrobimy? Popatrzmy na wykres. H od siły parcia Może bez x, bo to nie jest to. Bardziej sił, siła parcia od H, nie H od siły parcia. Wraz ze wzrostem jest to wzrost liniowy, no bo mamy, że ciśnienie od H to jest rho G H, czyli funkcja liniowa. A zatem możemy po prostu policzyć tutaj dla średniej wartości tego, tego właśnie rho naszego, lub też po prostu jako, jako tak jak mamy na przykład wszelkiego rodzaju wykresy typu wszelkiego właśnie rodzaju wykresy typu liniowego, to na przykład prędkość od czasu w ruchu jednostajnie przyspieszonym, tam też możemy przyjąć, że A T kwadrat przez dwa to jest równe V końcowe razy T przez dwa, zakładając, że V początkowe jest równe zero, no a V końcowe to jest nasze A razy T. Czyli weźmiemy sobie po prostu średnie parcie i pomnożymy razy powierzchnię tutaj tej naszej ściany. Więc tak, jakie będzie powierzchnia? Tutaj mamy w tej, w tej osi to jest wymiar R. No i tam w tą drugą stronę będziemy mieć tutaj wymiar L. A więc F P X to jest nasze P średnie razy y, oczywiście L i razy R. Czyli <clears throat> nasze F P X to jest y, rho G, za H podstawimy jedną drugą R. Znaczy nie za H, tylko bardziej za, za H podstawimy R, a jedną drugą można dać tutaj i wtedy będzie to taki zapis bardziej zrozumiały, co z czego wynika. No jeszcze razy L i razy R. Tym samym będziemy mieć, że to jest jedna druga rho G R kwadrat L. Także to już możemy sobie podkreślić. To mamy. I teraz zajmiemy się tą siłą w osi X, która nas będzie interesować. Oczywiście powiedziałem, że składową w osi X, ale będziemy liczyć w osi Y. Także zajmiemy się teraz tym F P Y.
No i znowu jest konieczny rysunek. Teraz już trochę dokładniejszy. Także no, należy go wykonać. To będzie oczywiście nasz, nasz zbiornik z wodą, i <clears throat> który właśnie, na którym będziemy, że tak powiem, wykonywać nasze tutaj operacje. Także jeszcze tylko trzeba zrobić zaporę. I tak, co ja bym tutaj sugerował? Podzielić tą wodę na dwie części. I też zajmiemy się siłami, które na nią działają. Także w tym bloku naszej wody po lewej, że tak to określę, blok wody, to <clears throat> ciśnienie, jakie panuje na dnie, no P dna oznaczmy, to jest rho G H, w naszym przypadku H to R. No i gdy sobie pomnożymy to e, przez e, powierzchnię e, danej, danego zbiornika, czyli jakby jakie S, e, to to nam da objętość wody, ten człon. Oczywiście wtedy już byśmy nie mieli samego P, tylko P razy S. To nam da objętość razy gęstość, to wtedy będziemy mieć masę wody, a jak pomnożymy przez przyspieszenie grawitacyjne, to jej ciężar. No czyli ten cały blok znajduje się w równowadze, bo podłoże na niego działa jakąś tam siłą N reakcji. Dlatego ten, że tak powiem, część wody się nie porusza. No a tutaj <clears throat> za tą, za tą część, ten tak jakby wycinek płaszczyzny tutaj zrobiony w tym kolejnym bloku wody przez ten, tą naszą zaporę. Właśnie na ten nasz wycinek, w którym się znajduje woda, przynajmniej płaszczyzna, jako w tym przekroju, co tutaj patrzymy, siłą do góry musi działać nasza zapora, więc zakładamy, no to nie jest już takie założenie, co wymyśliliśmy, tylko to jest faktycznie słuszne, że F P Y to jest, no oznaczę tutaj jako Q W, czyli ciężar wody w tym, czyli V razy G i jeszcze razy rho, to będzie ten ciężar. No i jak policzyć V? No to na pewno yy, <clears throat> musimy sobie policzyć pole tego, tego naszego przekroju i razy długość przemnożyć. Czyli V na pewno będzie L, bo to jest długość zbiornika o w tą stronę.
Tutaj jakby narysować taki rzut. No i nasze nieszczęsne pole to będzie pole kwadratu o boku R, no bo tu mamy R i tu mamy R. Odjąć pole ćwierćwalca, czyli pi r kwadrat i to jeszcze trzeba przez jedną czwartą po, pomno-, po, po, pomnożyć. No i tu już mamy wszystko, także F P Y to jest y, G razy rho R minus jedna czwarta pi r kwadrat razy L, czyli, czyli oczywiście, y, mm, oczywiście tutaj możemy sobie wyjąć y, przed nawias R i zapisać w takiej kolejności te wszystkie stałe jak u góry. No czyli było pierwsze rho z tego co pamiętam, rho G R kwadrat L razy jeden minus jedna czwarta, jedna czwarta pi. Jak już mamy to, to następnym krokiem jest już podstawienie wszystkiego w postaci jawnej do tych naszych równań u góry, czyli, czyli no zatarcie, konkretnie do tej nierówności nas to interesuje. Także skoro tarcie jest mniejsze bądź równe od nacisk razy F, to zatarcie podstawimy F P X, czyli jedna druga rho G R kwadrat L jest mniejsze bądź równe od nacisk, czyli nasze F P Y plus, plus M razy G, czyli rho G R kwadrat L jeden minus jedna czwarta pi plus jeszcze M G i to wszystko razy F. Także teraz y, trzeba się zająć y, uproszczeniem tego, żebyśmy otrzymali to nasze M y, upragnione. Także y, najprościej będzie chyba tutaj y, podzielić wszystko przez F. I będziemy mieć jedną drugą y, rho G R kwadrat L razy jeden przez F jest mniejsze bądź równe rho G R kwadrat L razy jeden minus jedna czwarta pi plus M G. Jeszcze zauważamy, że możemy podzielić przez G, konkretnie skrócić.
No i teraz po prostu należy wszystko z to, co nie zawiera masy, przenieść na drugą stronę. Czyli będziemy mieć jedna druga rho r kwadrat L razy jeden przez F jest mniejsze bądź równe, no tutaj nie przeniosłem, więc minus rho r kwadrat L jeden minus jedna czwarta pi jest mniejsze bądź równe od m. Teraz już taka matematyka, która nam uprości ten zapis, czyli możemy rho r kwadrat L wyjąć przed nawias i otrzymamy <clears throat> jedną drugą odjąć jeden plus jedna czwarta pi, z tym, że jedna druga będzie tutaj miała jeszcze f w mianowniku, no bo to jest wszystko mnożone razy jeden przez f, jest mniejsze bądź równe od m. No i teraz yy, <clears throat> takim, można powiedzieć, intuicyjną myślą, na jaką można by było tutaj wpaść, że m min to jest wtedy, gdy to jest równe temu. Z tym, że <clears throat> zauważmy, że ten nawias może nam dać wartość ujemną, no ale wtedy no masa nie może być ujemna, więc musimy po prostu jeszcze sprawdzić, kiedy to będzie ujemne i wtedy napisać warunek, że wtedy masa minimalna jest po prostu zerowa, a nie ujemna, więc właśnie sprawdźmy to dla zera. Oczywiście to będzie mniejsze, w zasadzie tutaj bez równości, mniejsze od zera, gdy <clears throat> albo równe też, gdy ten nawias będzie mniejszy od zera, czyli dwa f minus jeden plus jedna czwarta pi mniejsze bądź równe od zera. No f jest zawsze dodatnie, więc yy, można by pomnożyć, ale lepiej będzie, mi się wydaje, przenieść jedynkę jedną czwartą pi na drugą stronę, czyli będziemy mieć coś takiego, że jeden przez dwa f jest większe, jest mniejsze bądź równe od jeden minus jedna czwarta pi. Pomnożymy sobie przez f, czyli jedna druga f jest <clears throat> mniejsza bądź równa od jeden minus jedna czwarta pi razy f. No i teraz chcemy podzielić przez ten y, ten nasz y, nawias. Z tym, że no, wypadałoby sprawdzić, czy on jest dodatni, czy ujemny, ale trzy pi to jest mniejsze od czterech, więc jedna czwarta pi na pewno jest mniejsza od czterech, czyli cały ten nawias sprawdziliśmy, że jest dodatni, czyli możemy dzielić bez zmiany znaku. E, tym samym będziemy mieć jeden przez dwa minus jedna druga pi jest <clears throat> mniejsze, mniejsze bądź równe od f. Wtedy, kiedy f jest większe od tego, wtedy będzie nam to mniejsze od zera. Czyli po prostu f jest większe bądź równe. No i tutaj szybko yy, policzę, ile to wynosi w przybliżeniu, ten, ta nasza wartość. I interesująca nasz, nas wartość to jest dwa przecinek trzydzieści trzy w przybliżeniu oczywiście. Także wtedy mm, mm, to nasze m jest dowolne. Dowolne czy dodatnie oczywiście lub równe zero. Więc odpowiedzią będzie to, że m min jest równe temu naszemu wyrażeniu. O ile mi się to uda przekopiować jakoś fajnie. Mam nadzieję, że tak. Chyba się wszystko udało. Tak, no i oczywiście musimy tutaj te odpowiednie warunki dołączyć, gdy f jest mniejsze tam od dwa dwadzieścia trzy, dwa trzydzieści trzy. Gdy chcielibyśmy być bardzo dokładni, to trzeba byłoby ten tutaj tą liczbę przepisać. No a f min jest większe bądź równe zero, gdy f jest większe bądź równe dwa dwadzieścia trzy, dwa trzydzieści trzy. Także ten sposób jest taki, wymaga kombinowania z tymi siłami, dlaczego woda tak naciska, a nie inaczej. Tutaj też trzeba jakoś to sobie policzyć, no można scałkować. Jednakże dla osób, które nie są wprawione w całkach, im długo schodzi to liczenie, to on będzie szybszy. No mimo wszystko go pokazałem, jest bardziej zbliżony do tych, do tego z odpowiedzi. No czasem warto poszerzyć swoje myślenie o inne pomysły, wizje, spojrzenia ludzi. Także dziękuję bardzo za obejrzenie materiału i mam nadzieję, że wkrótce pojawią się inne zadania z Olimpiady Fizycznej. No mam nadzieję, że się Państwo nie nabrali na ten mój śmieszny żart z zakończeniem. Oczywiście nie był to żart, a mianowicie zapomniałem o drugim warunku, jakim jest równowaga momentów sił, który też należy rozważyć. No, ale dlaczego o nim zapomniałem, to już się Państwo dowiedzą.
A więc tak, yy, <clears throat> mamy ten nasz ćwierćwalec. To najpierw zajmijmy się momentem siły grawitacji. No i gdy mamy taki położony ten ćwierćwalec w tej pozycji, to on nie ma żadnego wpływu na to, czy on się przewróci, czy nie, no bo taki walec jest stabilny, więc jego możemy pominąć. Kolejną siłą by była siła <clears throat> parcia, ale zauważmy, że parcie jest zawsze prostopadłe do powierzchni, tym samym równoległe do promienia. I gdybyśmy mieli ten, ten naszą zaporę, która, która by się miała przewracać i osią obrotu byłby ten punkt, to wtedy moment tej siły jest równy zero, więc siła parcia nam odpada. Pozostaje siła tarcia i siła reakcji podłoża. Z tarciem jest tak samo, bo gdyby się nasza zapora już trochę uniosła, to tarcie działa tutaj, więc ma zerowe ramię i jej moment możemy pominąć. Tak samo siła reakcji, bo też ma zerowe ramię, tylko jest w inną stronę zwrócona. A więc pominięcie przeze mnie tych momentów sił wynikało z tego, gdyż nie mają one wpływu na, na wynik końcowy. Konkretnie to, co tutaj mamy, to dalej obowiązuje, ale mm, ich dyskusja, właśnie zastanowienie się nad tym jest konieczna, no bo czasem mogłoby się zdarzyć tak, że mogłyby wpłynąć, a myśmy to pominęli. Dlatego warto jest po prostu każdy aspekt tego zadania przemyśleć, rozważyć. No ja to, że już wykonuję je po raz kolejny, to od razu o tym pominąłem, gdyż nie ma to wpływu, ale faktycznie, żeby to otrzymać pełną liczbę punktów, mieć w stu procentach poprawne rozwiązanie, je-, jest to konieczne, żeby to zauważyć. Więc teraz y, dziękuję za uwagę po raz kolejny. Mam nadzieję, że, że, że teraz już nie będę musiał niczego dogrywać.